Witam wszystkich profesjonalistów i entuzjastów markowych narzędzi. Dzisiejszy odcinek dotyczyć będzie najnowszego i najmocniejszego akumulatorowego klucza udarowego marki DeWalt. Zapraszam. Klucz udarowy DeWalt DCF961 może być zasilany zarówno akumulatorami o napięciu 18V serii XR oraz PowerStack, jak i 54V serii FlexVolt. Posiada chłodzony wentylatorem wytrzymały silnik bezszczotkowy, pozwalający na osiągnięcie aż 1632 Nm maksymalnego momentu obrotowego i 2373 Nm momentu zrywającego, co umożliwia wykorzystywanie go do najcięższych prac. Urządzenie dysponuje trzema stopniami regulacji prędkości i momentu obrotowego oraz specjalnym trybem do luzowania śrub. Przełączanie między poszczególnymi trybami odbywa się za pomocą wygodnego guzika umieszczonego w stopie urządzenia. Mocowanie kwadratowe w rozmiarze 1/2 cala zapewnia efektywne przenoszenie momentu obrotowego, a mocne oświetlenie LED z funkcją opóźnionego wyłączania doskonale doświetla obszar roboczy. Urządzenie posiada ogumowaną antypoślizgową rękojeść i występuje w kilku wariantach różniących się wyposażeniem dodatkowym. Wszystkie wersje znajdziecie jak zawsze na stronie sklepu phuabc.com.pl. Zapraszam do zapoznania się ze szczegółami oraz aktualną ofertą. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za uwagę i liczne wyświetlenia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.